W rzeczywistości ta konferencja URC to nie jest konferencja o sprawach ukraińskich. Jeżeli ktoś tam przygląda się temu, co się dzieje na zapleczu, a na zapleczu to na przykład spotkanie tej grupy chętnych, grupy państw chętnych do wsparcia Ukrainy, to podczas takich spotkań wyraźnie widać, że mamy do czynienia z dużo poważniejszym, głębszym procesem. Tak naprawdę ustala się przyszły kształt Europy i relacje Europy ze Stanami. I to, co było politycznym, najważniejszym sygnałem, który poszedł z Rzymu, to paradoksalnie nie były te gospodarcze kwestie i nie kwestie dotyczące ściśle Ukrainy. Chodziło przede wszystkim o to, że z powrotem pojawili się Amerykanie, senatorowie i specjalny doradca prezydenta Trumpa Kellogg brali udział w tym zamkniętym posiedzeniu grupy chętnych do wsparcia Ukrainy i to, co tam mówili, pokazywało zmianę w polityce amerykańskiej, zmianę szczególnie obozu republikańskiego. I to moim zdaniem to był najmocniejszy sygnał na zachód i na wschód, bo to też był, powiedzmy sobie szczerze, sygnał do Putina. Było to osobiste osiągnięcie premier Meloni. Z tego powodu dobrze, że Giorgia Meloni była gospodynią konferencji URC w tym roku, no bo ona mogła, ma ten dar, że jest w stanie rozmawiać z Amerykanami i gdzieś tam faktycznie łączyć Unię i Stany. Te struktury Komisji Europejskiej, przede wszystkim Ursula von der Leyen i amerykańskich oficjeli, dygnitarzy, którzy są przyjaźni i są w stanie budować ten most. Konferencja URC, Ukrainian Recovery Conference, to jest wydarzenie, które się składa z takiej części biznesowej, gdzie przyjeżdżają firmy, organizacje biznesowe, banki oraz część polityczna. To powstało, ta konferencja została zainaugurowana, pierwszy raz odbyła się wtedy zaraz po pełnoskalowej agresji, czyli po lutym 22 roku. Wtedy pierwsza była w Lugano, następna w Londynie, później Berlin, następnie w tym roku Rzym, być może kolejna będzie w Polsce. To są takie najważniejsze konferencje, na których dyskutuje się o tym, co dalej z Ukrainą, ale przede wszystkim już się to utarło, to jest taka konferencja, gdzie na marginesie pada bardzo dużo deklaracji, politycznych deklaracji i finansowych deklaracji, co zrobimy dalej, czyli jak będzie wyglądała odbudowa, no bo ta odbudowa nie będzie przecież wyglądała tak, że spontanicznie pojadą Maszyny, firmy i będą budować, tylko do tego są potrzebne jakieś instrumenty finansowe i te instrumenty finansowe trzeba przygotować. I w tym roku na przykład wśród tych, polska delegacja była bardzo duża. Bardzo nam pomogło, że na czele stanął premier Donald Tusk. To był jednak polityczny sygnał. On dzięki temu, że ma to doświadczenie jako szef Rady Europejskiej, jako kilkukrotny premier, jest dobrze odbierany i bardzo dobrze znany, więc wystąpił od razu w pierwszej sesji, trochę nadał ton temu, co się potem działo. Z Polski było około ponad 200 osób w tej szeroko rozumianej delegacji, z czego większość to jest właśnie biznes, banki, duże firmy, w tym szefostwo Orlenu, szefostwo Banku Gospodarstwa Krajowego. Nasze osiągnięcie, ono było przedstawione już na samym początku, we wstępnej prezentacji Urszuli von der Leyen, w tym głównym wystąpieniu. To było powstanie Funduszu Kapitałowego wspólnie z Niemcami, Francją, Włochami i Komisją Europejską, funduszu skierowanego do polskiego biznesu. To też trzeba dobrze rozumieć, że właściwie te konferencje są o biznesie europejskim, czy amerykańskim, czy innych państw, który będzie angażował się w odbudowę Ukrainy. No, oczywiście dopiero wtedy, tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy ta gorąca wojna się skończy. Dzisiaj pomysł musi polegać na tym, żeby przygotować dla tego biznesu jakieś sposoby finansowania, obniżyć im ryzyko. Obniżyć ryzyko to znaczy przez fundusze kapitałowe, przez dodatkowe gwarancje, przez dobrze oprocentowane kredyty. W takim typowo biznesowym życiu to przecież oznacza, że ktoś rezygnuje z jakiegoś kontraktu albo oprócz kontraktu, albo zamiast kontraktu w bezpiecznych, spokojnych warunkach decyduje się na pracę w państwie, które jest albo częściowo w trakcie wojny, bo na przykład jest zawieszenie broni, albo tuż po wojnie z wszystkimi ryzykami. Czyli dużo trzeba rzeczy zrobić, żeby jakaś firma zdecydowała się na inwestycje. Tak jak powiedziałem, fundusz kapitałowy doinwestować z tymi flagami państw, które to tworzą. Wtedy jest trudniej, nie wiem, na przykład ulegać jakimś naciskom administracyjnym na Ukrainie. Wiadomo, że z tym zawsze były problemy. Żeby się zabezpieczyć od korupcji, żeby się zabezpieczyć od dodatkowych ryzyk wojennych. Dużo trzeba elementów dołożyć, żeby biznes się tam ruszył, ale trzeba powiedzieć też, że szanse na rozwój są bardzo duże, bo w rzeczywistości to, o czym jest na takich konferencjach, to jest o tym, jaka będzie cała Europa Środkowa. Nie można Ukrainy tutaj z boku zostawić. Znaczy Ukraina musi dostać te możliwości odbudowy, rozumianej fizycznie, ale też powiedzmy sobie szczerze, nigdy nie ma po wojnie fizycznej odbudowy 1 do 1. To zawsze działa w taki sposób, że to jest też kwestia przeprojektowania, nowego podejścia, budowy infrastruktury w tych miastach i miejscach, gdzie ludzie się przemieścili, ale też odbudowy rozumianej jako zmiana zasad, czyli Negocjacje z Unią Europejską będą pomagały, żeby trochę zmniejszyć poziom korupcji, trochę zmniejszyć poziom nacisków administracyjnych. No i o tym było na konferencji. Rada do Spraw Współpracy z Ukrainą, czyli takie specjalne ciało, które ma koordynować ministerstwa, ale też inne podmioty państwowe, jak Agencja Rozwoju Przemysłu czy duże państwowe firmy z firmami prywatnymi. My co roku, co miesiąc się spotykamy. De facto co miesiąc spotykamy się z szefami wszystkich organizacji biznesowych, a także z przedstawicielami poszczególnych branż. Dość często są spotkania, po to, żeby kiedy już przyjeżdżamy na konferencję Ukrainian Recovery Conference, faktycznie wyjątkowo wielkie wydarzenie. To trzeba powiedzieć, że to, co Włosi zrobili, to było mega. I ze względu na liczbę tych kluczowych polityków europejskich, i ze względu na liczbę podmiotów biznesowych, i liczbę w ogóle uczestników, naprawdę robiło to wrażenie i coś z tego wynika. Ja wiem, czy często ludzie mówią konferencja w Baden-Baden, a rezultat żaden, żaden, ale no nic lepszego nie wymyślono niż konferencję, więc trzeba jeździć na konferencję. Więc Rada przygotowała tę polską delegację. Przygotowaliśmy zarówno propozycje, czyli jak podejść do odbudowy, te trzy podstawowe filary, infrastruktura i przygotowanie Polski do odbudowy Ukrainy, bo Polska będzie no, państwem, które może dużo zarobić na tranzycie, na magazynach, no, tego szukają zachodnie firmy. Ja praktycznie co tydzień spotykam zachodnie firmy, które mówią, chcielibyśmy u was coś zbudować. Czyli to jest ten pierwszy filar. Tranzyt, wsparcie z terytorium Polski, ściśle z terytorium Polski. To jest taka specyfika polska. Drugi filar to jest handel. Mamy ogromny handel z Ukrainą, eksport na 13 miliardów euro i co roku rośnie. To jest 1/3 całego eksportu Unii Europejskiej. Tak, dobrze, dobrze słyszycie, to jest tak dużo. Teraz proszę sobie wyobrazić, ile przy tym jest miejsc pracy, ile przy tym jest małego biznesu, który się na tym żywi, polskiego biznesu. To jest druga kwestia. I trzecia, ta, o której już trochę mówiłem, czyli kwestia inwestycji na Ukrainie. I wtedy szukamy partnerów, szukamy różnych instrumentów, żeby wesprzeć te inwestycje, żeby finalnie zarobić. I nie ma w tym nic złego, bo to jest normalne, że relacje międzynarodowe buduje się na handlu i na zarobku. Są zresztą wtedy dużo bardziej stabilne i bezpieczne. No ale nie jest to proste. Firmy chcą, ale się boją. My coś proponujemy, no to nadal się boją albo się decydują. Kilka bardzo udanych projektów już mamy za sobą. No w każdym razie Rada przygotowuje te wszystkie podmioty, plus samorządy, bo było też 10 dużych, około 10 dużych samorządów, miast, województw. Gdańsk, Poznań, Rzeszów, Wrocław, województwo podkarpackie widziałem, a nie wymienię wszystkich z pamięci. Oni też mają swój udział, bo też będą mogli dostawać środki europejskie, międzynarodowe na odbudowę. Także cały rok pracy po to, żeby ta delegacja była przygotowana, ale myślę, że też dochodzimy do takiego momentu, że oprócz tych trzech podstawowych filarów odbudowy konieczna jest duża umowa międzyrządowa na takie kilka strategicznych inwestycji i zapewne tym się będziemy jako polski rząd w najbliższym czasie zajmowali. Być może Polska będzie organizowała i to jest bardzo prawdopodobne, dlatego że organizatorzy zaprosili pana premiera, żeby występował w tej głównej części jako takie wystąpienie podsumowujące. Mnie zaprosili jako ostatniego mówcę konferencji w ogóle, więc rozważamy to poważnie. Ostateczna decyzja w rękach pana premiera. W najbliższych tygodniach będą te decyzje. Jest to duża impreza, duże wyzwanie. Takie wychodzimy z tej konferencji URC z tymi dwoma wyzwaniami. Być może następne URC w Polsce, wiele na to wskazuje, ale jeszcze nie ma chyba kropki nad i postawionej. Ta sprawa była dyskutowana przez naszego premiera z prezydentem Zełenskim i pracę nad umową międzyrządową o tych kilku sztandarowych inwestycjach. I to jest, myślę, takie bardzo fundamentalne na tym etapie. Takie dwa podstawowe zadania. No i niezależnie od tego, gdzie będzie przyszła konferencja Ukrainian Recovery Conference, to pasowałoby, żeby już była w warunkach, kiedy ataki rosyjskie ustaną, czy to będzie zawieszenie broni, czy to będzie trwały pokój, ale żeby to już było w warunkach pokoju, byłoby dużo łatwiej rozmawiać o tej przyszłości. A zadaniem Rady i zadaniem Kancelarii Premiera będzie przygotowanie na przyszły rok także tej polskiej delegacji. Tak na podsumowanie w kuluarach mówiło się przede wszystkim o tych deklaracjach finansowych, które padają, o ustanowieniu tego dużego funduszu kapitałowego. Nie jest tajemnicą, że ta inicjatywa, ja w ogóle byłem zaskoczony, że Ursula von der Leyen tak wyraźnie to uwypukliła, dlatego że to w rzeczywistości była nasza inicjatywa. Znaczy za tym chodzili członkowie, nasi eksperci z Rady. Myśmy wiele razy w tej sprawie, chyba z 5 razy byli w Paryżu, żeby przekonać tego Francuzów, żeby przekonać Brukseli, żeby przekonać Komisję Europejską. To się udało, zostało przedstawione jako wspólny komisyjny projekt. Byłem super szczęśliwy, dlatego że to jest super ważny instrument potencjalnie. My potrzebujemy jeszcze być może dodatkowego funduszu kapitałowego, czysto polskiego, ale to jest super ważny instrument, żeby firmy się nie bały inwestować, żeby im dołożyć właśnie w ten sposób, bo to nie chodzi tylko o pieniądze, o gwarancje, ale chodzi też o te flagi państw narodowych, które stoją za funduszem i Komisję Europejską. To zwiększa jednak poczucie bezpieczeństwa. Także w kuluarach mówiło się o tych biznesowych aspektach odbudowy, jak zawsze, i faktycznie podkreślając to polskie zaangażowanie, ale myślę, że przesłanie jest jedno proste. Wrócili do tej rozmowy Amerykanie i Europa bardzo lubi czuć się, <laughs> to było czuć, zaopiekowana, jak ten Zachód jest w całości, tak jak mama i tata, że to jest wszystko w jednej rodzinie. I to było trochę przesłanie tak naprawdę tej konferencji, że jest poważny dialog z Ameryką. Jest Unia, są Stany, czyli ten polityczny Zachód, oczywiście Wielka Brytania, Australia, Japonia do tego. Znowu rozmawiamy wspólnie podobnym językiem i to moim zdaniem był ewidentnie główny przekaz z tych kuluarów politycznych, bo ja się głównie tymi zajmowałem.
Czy wiadomo, kiedy będzie można pierwszy raz skorzystać z tego nowego funduszu przedstawionego przez von der Leyen?
Nowy fundusz, o którym powiedziała przewodnicząca von der Leyen, No i jeszcze ma przed sobą, myślę, parę miesięcy pracy. Będziemy teraz nad tym szybko do tego przystąpimy, żeby już szczegóły dopracowywać. Cieszę się, że to się udało, ale no jest też porozumienie polsko-brytyjskie, jest też porozumienie Agencji Rozwoju Przemysłu naszej z Agencją Odbudowy Ukraińską. Wszystko po to, żeby lepiej umocować polskie podmioty. Mamy ponad 3000 podmiotów biznesowych, nie tylko te wielkie firmy, ale także małe, które chcą tam funkcjonować i do tego jest potrzebne naprawdę dużo różnych elementów. Polsko-Ukraińska Izba Handlowa, organizacje przedsiębiorców. Zrobiliśmy też dwa duże spotkania, żeby wszyscy się spotkali na marginesie konferencji w Rzymie, zobaczyli się, jak nas jest dużo, więc tych szczegółów jest sporo.